Dzień dobry, witamy ze słonecznej Obory.
Witamy na pierwszej imprezie z cyklu Warsztaty Polowe 2023 firmy Chemirol.
Są z nami takie firmy jak Unia, jest Invigo, jest firma AT, a także sponsorzy.
Przygotowaliśmy dla klientów bardzo wiele atrakcji, oczywiście przede wszystkim sporą dawkę wiedzy. Zabierzemy rolników na poletka doświadczalne, gdzie będziemy rozmawiać o technologiach całej uprawy, bo nie tylko ochrony, ale też biostymulacji, biokontroli, takich upraw jak rzepak i pszenica. Zapraszamy na cały materiał. Jednym z gości Warsztatów Polowych 2023 jest firma AT, która od lat współpracuje z firmą Chemirol. Jest ze mną Mateusz Budziński. Mateusz, powiedz proszę, co przygotowaliście dzisiaj dla rolników?
My dla rolników, czyli naszych klientów, tak, przygotowaliśmy dzisiaj stoisko demonstrujące korzyści wynikające z badań gleby. Mówimy o wszystkim, co dotyczy badań gleby. Tak, pokazujemy sprzęt, nowoczesny sprzęt, który wykorzystywany jest do przeprowadzania tego procesu. Tak, pokażemy, w jaki sposób te maszyny pracują w terenie, w jaki sposób pobierane są próbki. Jest to proces w pełni zautomatyzowany. Chcę pokazać, jak wyglądają te sprzęty, tak, chcę pokazać, w jaki sposób wygląda cała procedura pobierania próbek. Spora część rolników jednak nigdy w taki sposób nie przeprowadzała jeszcze badań glebowych, więc nie do końca mogą mieć też wyobrażenie, jak ten proces wygląda.
Czyli spora dawka nowości tylko na warsztatach polowych.
W ramach warsztatów można było zapisać się do programu Idę po rekord.
Nasze koleżanki zachęcały nie tylko do tego, aby zapisać się do programu i tłumaczyły, jak można dążyć do indywidualnego rekordu w plonowaniu, ale również rozdawały przygotowane specjalnie dla naszych gości książeczki od A do Z o wapnowaniu. Nowością na warsztatach polowych są maszyny. Przyjechała do nas firma Unia wraz z przedstawicielem, pan Piotr Stanek jest z nami. Piotrze, co pokażecie dzisiaj rolnikom?
Dzisiaj pokazujemy nasze czołowe modele, które mamy w ofercie nowości. To są rozsiewacze RCW z serii RCW oraz opryskiwacze Egret, które mogą być o pojemności od 2500 do 3000, do 3500 litrów oraz oczywiście To, co Unia ma w ofercie od wielu lat, to co wyróżnia Unię, to są wszelkiego rodzaju agregaty uprawowe. Dzisiaj mamy agregat Ares, który jest przedstawicielem naszej nowej linii agregatów talerzowych, ale oczywiście w ofercie Unia jest cała masa maszyn, także tutaj praktycznie na każde warunki glebowe oraz do każdych upraw jesteśmy w stanie coś dobrać.
Witamy Państwa serdecznie na warsztatach polowych w Mełnie. Mamy niewątpliwą przyjemność pokazać naszym klientom pierwszy polski robot. Specjalnie dla gości tutaj w Mełnie udało się pozyskać model badawczy.
Badawczy.
Model badawczy pierwszego polskiego robota. Tomku, opowiedz kilka słów, bo chcielibyśmy wiedzieć, czym jest ta maszyna i co potrafi.
Więc ten model badawczy niedługo będzie zastąpiony faktycznie prototypem. A co on będzie robił? Od początku do końca uprawiał, siał, uprawiał, pielęgnował kukurydzę. A więc po zasiewie, zapisaniem pozycji wszystkich nasion, później będzie pielił tą uprawę w międzyrzędziach i w rzędzie tej maszyny. Czego się nie da wypielić po rozpoznaniu tych chwastów, będzie również możliwość selektywnego opryskania tego chwastu.
Czyli maszyna, która bardzo pomoże człowiekowi w pracy na polu.
No tak, zdecydowanie tak.
Tak.
Taka jest tutaj zasada, zaleta, szczególnie w tych uprawach szerokorzędowych, w których tak naprawdę najwięcej pracy jest tego ludzkiego czynnika.